Zaczynamy pierwszą część konferencji prasowej po meczu PGE Spójnia Stargard Czarni Słupsk. Z nami trener Mantas Cesnauskis i Paweł Leończyk. Trenerze, jeżeli możemy, kilka słów po meczu.
Dobry wieczór, gratulacje dla Spójni. Zagrali naprawdę dobry mecz, agresywnie, obronie. Wybili nas rytm od początku meczu i stawili ten mecz na początku. My byliśmy gotowi od pierwszej minuty podjąć z nimi walkę, później walczyliśmy, a później nas karciła i zabijała ofensywne ich zbiórki. Ja im powiedziałem w szatni swoim chłopakom, że ja nie jestem tutaj, żeby błagać im zbierać piłki. Jeśli leci piłkę i wszyscy patrzymy, a oni po prostu bardziej chcą, to jest problem. I trzeba będzie pracować tam na treningach. Nie lubię takich ćwiczeń, ale zawodnicy też nie lubią, ale jak idę pokazuję ten mecz, że trzeba pracować na zwykle ofensywne zbiórki, że nie tak, że oni mają jakieś super zbierające, a my nie mamy w ogóle, tylko to bardzo chęć. A chęci dzisiaj z naszej strony nie było i to jest niemożliwe po prostu grać. Mieliśmy parę szans dogonić ich, ale znowu zebrali dwa razy piłki i trafili 6 punktów i było po meczu. Tylko to, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie Pawle, jeżeli też możemy kilka słów.
Gratulacje dla gospodarzy. Ciężki fizyczny mecz. No, zaważyły tutaj właśnie te elementy, czyli ta zbiórka ofensywna i gdzieś te punkty z szybkiego ataku. My nie zdobyliśmy za dużo tych punktów, Spójnia zdobyła dużo więcej. W kluczowych momentach oni zachowali więcej zimnej krwi i no, wywalczyli te piłki, tak jak trener wspomniał, w kluczowych momentach zdobyli kilka łatwych punktów. Gdzieś tam mieliśmy swoją szansę, ale nie udało nam się jej wykorzystać i musimy się teraz dobrze przygotować do następnego spotkania.
Dziękuję bardzo. Pytań z sali nie ma, więc na tym kończymy pierwszą część konferencji. Dziękuję za udział.
Zaczynamy więc drugą część konferencji. Z nami trener Sebastian Machowski oraz Karol Gruszecki. Coach, if I may, a few words after the game, please.
Yeah, good evening. Well, congratulations to our team for another victory here at home. Another great performance defensively against a strong team from Słupsk.
Chciałbym pogratulować naszemu zespołowi kolejnej wygranej na naszym terenie. Zwycięstwa przeciwko dobrze grającemu w defensywie zespołowi Czarnych.
We had a great start into this game. We, I think, went ahead by 20 points. So compliments to Czarni for fighting back and making it an interesting second half.
Mieliśmy świetny start w meczu, byliśmy w jednym momencie 20 punktów z przodu, więc również gratulacje dla Czarnych za to, że podjęli walkę i stworzyli dobrą drugą połowę.
So I'm very happy with our performance today, how we executed defensively, trying to take away the first options of Czarni and making them find other solutions.
Jestem bardzo zadowolony z naszej postawy w defensywie. Potrafiliśmy odbierać pierwsze opcje zagrań Czarnym, którzy musieli szukać innych rozwiązań.
And offensively, we played well as a team. We found the open man many times, and this combined with controlling the boards gave us the victory.
A w ataku daliśmy radę znajdować otwarte pozycje i to wraz z grą pod tablicami pozwoliło nam kontrolować mecz.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Karol, jeżeli możemy też kilka słów po meczu.
Bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Na pewno chcieliśmy tutaj wygrać spotkanie u siebie w domu. Później gramy jeszcze tylko raz w styczniu i mamy 4 kolejne mecze wyjazdowe, także tutaj chcieliśmy, szczególnie u nas, przed naszymi kibicami zagrać dobrze. Myślę, że to się udało. Udało się ograniczyć ich strzelców i tak jak trener powiedział, po raz kolejny obrona w naszym wykonaniu była kluczowa do wygrania spotkania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie byłaby to konferencja bez pytań od Patryka. W takim razie zaczynamy.
To zacznę nietypowo, bo od pytania do kapitana. Świetny pana mecz dzisiaj, świetny początek, ale też świetna końcówka i 5 trafionych trójek. Z czego to wynikało, że tak dobrze dzisiaj panu wychodziły te rzuty?
Naprawdę ciężko odpowiadać na takie pytania. No dzisiaj zdarzył się taki mecz, że rzeczywiście te rzuty wpadały, ale też trzeba patrzeć, że oddałem się najwięcej rzutów, także ta gra trochę inaczej się u nas dzisiaj rozłożyła. Ja trafiałem, drużyna mi ufała, te piłki gdzieś tam dochodziły do mnie. Tak jak na początku spotkania, tak samo w końcówce. Myślę, że w następnym spotkaniu pewnie wystrzeli ktoś inny, mam taką nadzieję i jeżeli będziemy grali drużynowo, to będziemy bardzo ciężcy do zatrzymania.
A czy specjalną motywacją było dla was to, że graliście z zespołem, który wyrzucił was z tego Pucharu Polski, jak się okazało? Oczywiście nie bezpośrednio, ale pośrednio tak wyszło.
Trener czy ja?
To do pana.
Na pewno była to jakaś motywacja, natomiast są to też nasi sąsiedzi w tabeli. Bardzo dużo drużyn ma ten sam bilans, także tutaj trzeba być skoncentrowanym na każde spotkanie. Nam motywacji nie brakuje, bo bardzo chcemy zagrać w playoffach w tym sezonie i to myślę, że przy tej lidze to mecze u siebie trzeba wygrywać. To się na razie udało i już się musimy tak naprawdę odpocząć i koncentrować na następne spotkanie.
To teraz pytanie do trenera. Inaczej dzisiaj właśnie się rozłożyły te akcenty ofensywne. Mniej rzutów na przykład Devona Danielsa, też mniej minut. Z czego to wynikało? Bardziej z gry przeciwnika, czy to był pana inny pomysł na ten mecz?
In every game, we're trying to find ways to win.
W każdym meczu próbujemy znaleźć drogę, spróbujemy znaleźć ścieżkę do wygranej, sposób.
Our defense is giving us the foundation, the basis, yeah, and offensively we will find the right solution, the hot hand, the guy who's making shots, and what works best on that day.
Defensywnie nasza defensywa daje nam fundamenty do takiej gry, która pozwala nam w ofensywie złapać tego kogoś, który akurat ma lepszy mecz i dawać mu czyste pozycje.
So I think Devon, just like everybody else, is happy that we won this game, and for him or nobody else, it's about the points.
Więc myślę, że Devon, zresztą tak jak każdy, jest zadowolony z tego, że wygraliśmy i żaden z nas nie myśli o punktach. Dziękuję bardzo, Patryk.
Czy w kolejnych meczach myśli pan, że też tak może być? I jeszcze od razu zapytam, jak pan zareagował na to, że nie awansowaliście do Pucharu Polski?
Well, of course, I'm disappointed that we will not be in the cup. At the same time, you see how balanced this league is.
Oczywiście jestem lekko niezadowolony, że nie gramy w pucharze. Z drugiej strony widać, jak bardzo wyrównana jest ta liga.
We lost one game too many, or maybe the wrong one, and we're not in the cup.
Przegraliśmy jeden mecz za dużo, czy może przegraliśmy nie ten mecz, który trzeba i jesteśmy poza pucharem.
So at the same time, if we win next week, maybe we will be on third position in this league. Huh?
A z drugiej strony, jeżeli wygramy za tydzień, możemy być na trzecim miejscu w lidze.
Now the important part is that at the end, after 30 games, we will be in the top 8 and we will do everything to accomplish that.
Teraz najważniejsze jest to, żeby po tych 30 meczach być w topowej ósemce i zrobimy wszystko, żeby to się udało. Thank you.
A czy to prawda, że Spójnia jest aktywna na rynku i że szukacie jeszcze jednego zagranicznego koszykarza?
We are looking at the options if we can add one more player to help us achieve that goal.
Patrzymy na nasze opcje i może znajdziemy kogoś, żeby dodać jednego obcokrajowca, aby pomógł nam w naszych celach. Any further comments?
No.
Patryk?
Okej, dziękuję.
W takim razie to wszystko. Dziękuję bardzo za udział.